Tak, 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 Panie, mówię tak Twemu słowu. Tak, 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 Panie, mówię tak Twojej
Przyjdź do nas, Duchu Święty, prowadź nas, daj nam zrozumieć dzisiejsze słowa. Przyjdź też do mnie, Duchu Święty, bym tylko mówił to, co ten lud potrzebuje. Amen. Dobrze, że was widzę. Według mojego znajomego z Rzymu, profesora Wielkiego Uniwersytetu Marianum, wy jesteście studentami teologii pierwszego roku. Dostaliście wczoraj skrypt i macie nauczyć się go prawie na pamięć, bo jesteście ludem proroczym. My was nie wychowujemy na wierzących, tylko wychowujemy was po to, żebyście byli ewangelizującymi ludźmi. Jeden bardziej, drugi mniej, ale na pewno w domu tę sztukę wszyscy posiądziecie. Bo jakże można mieć uszy zatkane albo serce zamknięte, jak tyle ludzi nie zna Pana Boga. I dlatego realizujemy jedyną wizję odnowy parafii według Jana Pawła drugiego. I właśnie w tej encyklice Redemptoris Missio nasz rodak powiedział, że przyjęcie Jezusa Zbawiciela polega na tym, że po poruszeniu na mszy świętej czy w Częstochowie wierzący powinien wejść do grona uczniów. I takim pierwszym gronem uczniów każdej parafii katolickiej musi być domowy krąg biblijny, bo tam ten człowiek dostanie pierwszą formację biblijną, typowo kerygmatyczną, czyli tą, która jest nośnikiem najważniejszej prawdy, że Jezus umarł za ciebie i jest w stanie zmienić sytuację w twoim domu. To jest obiektywne kryterium nawrócenia. Ale też pamiętacie, że dawniej Kościół katolicki miał takie bardzo proste syntezy wychowujące ludzi. Taką syntezą było zawsze za czasów twoich rodziców: chodź do kościoła, do spowiedzi, a będziesz zbawiony. I tak samo dzisiejsze czasy wołają o prostą syntezę wiary. I tą prostą syntezą, właśnie tą wizją Jana Pawła drugiego, to jest prawda, że we Wrocławiu i wszędzie w okolicach musi być dwieście tysięcy domowych kręgów biblijnych oraz dwa tysiące wspólnot, takich jak Agaliazis i Zjednoczonych z Proboszczem. To jest nowoczesna, widzisz, synteza wiary. Na wskroś zdobywcza, na wskroś, widzisz, otwarta w kierunku świata. I już macie prostą syntezę wiary. Powiesz księdzu proboszczowi we Wrocławiu, księże proboszczu, musi być we Wrocławiu dwieście tysięcy domowych kręgów biblijnych. A skąd o tym wiesz? A wiem, bo jestem prorokiem. Tutaj nie przychodzę dyskutować z księdzem, tylko jak się tego nie zrobi, to nic się w mieście nie zmieni. I to jest, widzicie, prosta synteza wiary, bo my się gubimy w różnych opowiadaniach, w opowiadaniach o czyśćcu, o piekle, o niebie, o świętych i nie wiemy właściwie, jak to teraz wziąć do jednego worka wsadzić. I to się nazywa, widzisz, prosta synteza wiary. I ona zdawała egzamin przed wojną, bo twoi ojcowie wiedzieli, że jak będą chodzić do spowiedzi, na mszę świętą będą zbawieni. Tak samo dzisiaj musimy wołać o nową syntezę wiary, aby się nie gubić w szczegółach. Teraz więc chodźmy do świętego Józefa i znowu jesteśmy w domu, gdzie Jezus trzydzieści lat żył w rodzinie. To chyba nam coś mówi, że jak chcemy mieć państwo wierzące, musimy wejść do korzeni z Janem Pawłem drugim, który jest patronem nie tłumów, niewielkich zgromadzeń, gdzie było milion albo i więcej osób, tylko on jest papieżem rodziny. Podobnie jak święty Józef jest patronem rodzin, szczególnie czczony w Kaliszu. I teraz wam postawię pytanie, znowu drugie. Kto się zgadza z, ze zdaniem, uwaga, słuchajcie dobrze, z takim zdaniem, że od świętości żony zależy świętość mężczyzny? Ręka do góry, kto się z tym zdaniem zgadza?
Od świętości żony zależy świętość rodziny. Wyżej podnieście ręce, bo ja mam oczy słabe. Dziękuję wam bardzo za waszą aktywność. Wszystkim tym, którzy podnieśli rękę, daję za karę przeczytać całą Biblię, abyście się przekonali, że to jest nieprawda. Bo Bóg włożył do rodziny konkretny porządek. To znaczy, że mężczyzna ma być odbiciem chwały Bożej, a wtedy żona podporządkuje się mu bez reszty. A jak oni będą zjednoczeni, to dzieci pójdą za nimi do końca. I w ten sposób będzie w rodzinie porządek. I tak właśnie było zawsze w Piśmie Świętym. Zobaczcie, jak Adam i Ewa zgrzeszyli, to Pan Bóg przychodzi nie do kobiety i mówi: kobieto, uciekaj z raju, tylko idzie do mężczyzny i mówi: uciekaj. Bo zawsze za rodzinę jest odpowiedzialny mężczyzna. Podobnie było z Abrahamem. On poszedł za głosem Bożym i Pan Bóg powiedział do Abrahama, nie do żony: wyjdź. Bo zawsze Pan Bóg rozmawia z mężczyzną, jeżeli chodzi o rodzinę. No i on wyszedł z tego domu. Miał łazienki, a stał się pasterzem i mieszkał w namiotach. Tylko dlatego, że był posłuszny Panu Bogu i miał siedemdziesiąt pięć lat. I ty możesz też od dzisiaj stać się nareszcie posłusznym Słowu Bożemu, ale musisz go znać. I właśnie święty Józef teraz wchodzi nam na scenę, bo jest spadkobiercą tych wielkich mężczyzn ze Starego Testamentu. I na ogół w kościołach się mówi, że święty Józef musi być szczęśliwy, że miał taką żonę świętą, Maryję. Ale ja wam mówię odwrotnie, Maryja musi być szczęśliwa, że miała takiego Józefa, takiego dzielnego człowieka.
Bo właśnie Pismo Święte mówi nam, już czytany dzisiaj Mateusz, że po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem wpierw nim zamieszkali razem. Mateusz rozdział pierwszy, od osiemnastego wiersza. Wpierw, pamiętajcie, wpierw nim zamieszkali razem, Maryja stała się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. I Józef o tym rozmyśla. I tak sobie myśli Józef. Nikt z ludzi nie mógł się domyśleć tego, że Maryja poczęła z Ducha Świętego, bo to nie było możliwe ani nie będzie. I ona przez to, że pozwoliła Duchowi Świętemu na cudowne poczęcie, stała się w oczach świata cudzołożnicą. A on był związany z nią więzami narzeczeństwa i o tym rozmyśla, że jak zostawi Maryję, to mu ją zabiją na jego oczach. I rozważa, co by tutaj można było zrobić, żeby jej dać opiekę. I tu zjawia się Pan Bóg i mówi do Józefa: Józefie, to, co się w niej narodziło, poczęło się z Ducha Świętego i nadasz mu imię Jezus. I Józef nie dyskutuje z Panem Bogiem, tylko mówi do niego Pan Bóg: nie martw się, ja to rozwiążę. I Bóg mu niewiele tłumaczy, nie wyjaśnia mu tam szczegółowo, jak to się stało. Dlatego, że Józef był człowiekiem modlitwy i znał Słowo Boże. Możemy teraz sobie uświadomić, że Bóg mówi ciągle do Józefa, a mógłby powiedzieć do Maryi: Maryja, chodź tutaj, idź do Józefa i powiedz mu, że to, co się w niej, w tobie poczęło, to się poczęło z Ducha Świętego. Ale widzisz, Bóg ma pewne prawa, których nie zmienia. A jest to prawo, że Bóg mówi do męża i koniec. I koniec. Bo powiem wam jeszcze jedną rzecz, gdyby Pan Bóg mówił do Maryi, to Józef musiałby słuchać Maryi, to co ona mówi. Ale Bóg, widzisz, powiedział jasno, że głową rodziny każdej katolickiej też jest zawsze mężczyzna i on musi z Bogiem przekonsultować wszystkie rodzinne sprawy.
A potem jeszcze mamy taki drugi szczegół, bo to było przy poczęciu. A teraz jest spis ludności. Idziemy teraz do Łukasza, do rozdziału drugiego. No i teraz sobie wyobraźcie, że Maryja ma urodzić za jakieś dwa tygodnie, a on, troskliwy mężczyzna, bierze ją na osła i jadą sto kilometrów w drugą stronę, na południe, aby się dać zapisać. To chyba był szalony mężczyzna, żeby dwa tygodnie przed porodem kobietę wziąć w podróż. Ale on tam idzie, bo tam w Betlejem jest cała Józefowa rodzina. I już się plotki rozniosły, że Maryja stała się brzemienną. I tylko tak lakonicznie my czytamy zawsze w Piśmie Świętym z okazji Bożego Narodzenia, że nie było dla nich miejsca w gospodzie, ale cała rodzina się wstydziła tego Józefa, co on zrobił. I on taki biedny nie mógł się odnaleźć w swoim mieście, w Betlejem. No i w końcu znalazł miejsce w szopie. Bo ciągle widzisz, on pilnuje swojej żony, bo jest odpowiedzialny za swoją rodzinę. Bo Pan Bóg mu powiedział: uważaj Józef, to jest mój syn. I dla Józefa to była wielka ofiara, którą właśnie musiał złożyć i którą Pan Bóg chciał od niego. Teraz idziemy jeszcze do trzeciej sceny. Już minęły prawie dwa lata. Oni dalej są w Betlejem, tylko że już mieszkają w domu, który po dzień dzisiejszy istnieje. No i tam znowu szaleje Herod, bo go rozzłoszczono wizytą mędrców ze wschodu. I znowu Pan Bóg przychodzi we śnie do Józefa i mówi: Józef, wstawaj. I Józef, posłuszny Słowu Bożemu, w nocy, tylko na podstawie snu, bo był tak delikatny i tak słuchał Słowa Bożego, że Pan Bóg mógł do niego przemawiać również bezpośrednio przez widzenia i sny. I bierze Maryję i ucieka do Egiptu. I znowu Pan Bóg pokazuje jasno, kto jest głową rodziny. Głową świętej rodziny, jak i zresztą każdej żydowskiej rodziny, jest mąż. I Bóg właśnie zawsze z mężem rozmawia. No i właśnie przez to Maryja musi być szczęśliwa, że ma takiego wrażliwego męża.
I każda żona tęskni za tym, żeby mąż dał taką obronę i dzisiejszej żonie, i dzieciom. Ale jeszcze zobaczymy to jeszcze lepiej na przykładzie Zachariasza. Otóż Zachariasz modli się w świątyni, w miejscu świętym. No i tu nagle przychodzi do niego anioł i mówi, że twoja małżonka pocznie i porodzi syna. Jak to czytamy u Łukasza w pierwszym rozdziale, w piątym wierszu. A Zachariasz, jak wielu innych mężczyzn, wierzy Panu Bogu, ale wątpi w Niego. Bo klasyczny małżonek nie tyle, że nie wierzy, tylko wątpi w to, co mówi ksiądz. I dlatego został ukarany, bo był przeciwieństwem Maryi, która sobie zrobiła koło głowy rondo i słuchała Pana Boga sercem. I odtąd za to zwątpienie ustami mężczyzny jest kobieta. To była hańba dla mężczyzny, żeby kobieta za niego mówiła. Ale na szczęście Zachariasz się zorientował i powiedział: Boże, zmiłuj się nade mną. To znaczy, że nazwał swojego syna Jan. A Jan znaczy: Boże, odpuść mi, przebacz mi moje grzechy, że nie biorę odpowiedzialności za rodzinę. I Pan Bóg mu przebaczył. I znowu Zachariasz przemówił. I na powrót, na nowo stał się głową rodziny. I każdy tego chce, żeby porządek był w ten sposób zachowany w twojej rodzinie. Ale znowu taki Achab pomoże nam zrozumieć znowu tę prawdę, jak ważna jest rola mężczyzny. Achab, wiecie, że to był król taki bardzo słaby, nie znał Pisma Świętego i chciał sobie kupić pole swojego sąsiada, Nabota. No i do niego przychodzi: sprzedaj mi to pole, a Nabot mówi: nie sprzedam ci. No to król płacze nad łóżkiem, do niego podchodzi żona Jezebel i mówi: czemu płaczesz? Ano, bo Nabot mi nie chce sprzedać pola.
A kobieta mówi do niego, to ja ci to rozwiążę po kobiecemu. Wzięła, zabiła Nabota i pole stało się własnością Achaba. I prorok przychodzi nie do kobiety, tylko przychodzi do Achaba i mówi, ty go zabiłeś. A więc Achab nie miał nic wspólnego z tym spiskiem i z zabójstwem Nabota, ale prorok przychodzi do króla i mówi, ty go zabiłeś. Bo chcę wam powiedzieć jasno, aby do waszego serca weszła prawda, że mąż nie ma prawa nigdy powiedzieć, że to jest ona odpowiedzialna za dzieci. Albo że to dzieci są odpowiedzialne za zło w rodzinie. Bo ciebie, mężczyznę, ustanowiłem po to, żebyś był głową rodziny. Abyś zachował swoją rodzinę od grzechu. Bo Słowo Boże mówi, że za wiele grzechów w rodzinie jest zawsze odpowiedzialny mąż. I teraz przechodzimy do listu do Efezjan. Jak ma mężczyzna pełnić funkcję w rodzinie? No to święty Paweł mówi, że mąż, jeżeli chce mieć dobre dzieci, a każdy tego chce, no to musisz jak Jezus umrzeć za Kościół. Widzisz ten krzyż? Taki powinien być mężczyzna. Musi umierać za dzieci. Musi za nie walczyć, modlić się, aby, tak samo jak Kościół został oczyszczony krwią Jezusa, podobnie mężczyzna będzie umierał za żonę i wtedy będzie porządek w domu. Chcesz mieć lepszą żonę, to musisz za nią umierać. Podjąć posty, modlitwy. No ale powie żona tak księdzu na, na spowiedzi, jak ja mogę miłować, powie mąż do księdza, jak ja mogę miłować swoją żonę, skoro ona jest pyskata, nieznośna, nie chce pracować. Jak ja mogę za nią umierać? Otóż kiedy, pytam się was, kiedy Jezus umarł za nas grzeszników? Jak byliśmy już święci, bez grzechu, czy jak byliśmy pyskaci, nieznośni, opryskliwi, leniwi, kłamliwi, przeklinający? Właśnie Jezus umarł na krzyżu, gdy Kościół był w stanie beznadziejnym. Dlatego nie czekaj, aż się żona zmieni, tylko musisz umierać za żonę.
A więc odpowiedź jest prosta w oparciu o list do Efezjan, piąty rozdział, wiersz dwudziesty pierwszy. A więc Jezus nas poślubił, jak byliśmy okropnymi grzesznikami. I jeszcze jeden obraz na koniec. Pamiętacie Dawida? On musiał się nieraz tułać i pracować u takiego Nabala. Nabal to znaczy nic poń. To był taki chłop bardzo opryskliwy, gburowaty, ale miał dobrą żonę Abigail. No i potem po robocie, już po miesiącach pracy, posłał Dawid żołnierzy, żeby chociaż ten Nabal dał troszeczkę jedzenia temu tułającemu się wojsku Dawida. A Nabal uniósł się pychą i mówi, że nie dam ani grosza za pracę, bo jesteście w ogóle nielegalnymi żołnierzami nielegalnego króla. No to Dawid się zdenerwował i podjął decyzję, że zabije całą rodzinę męskich potomków Nabala. Ale kobieta zatroskana, ta Abigail, wzięła na osły, naładowała rodzynek, fig, placków, jedzenia pełno i wychodzi naprzeciw wojsku Dawida. No i Dawid, jak zobaczył taką troskliwą kobietę, uśmiechniętą, to przebaczył jej mężowi i rodzina została ocalona przed śmiercią. Co to znaczy? To znaczy, że w dzisiejszej polskiej rodzinie, albo nieraz i przed wojną, było tak, że chłop był na wojnie, zginął, a kobiety przejęły rolę nad rodzinami. Jeżeli kobieta pełni rolę za mężczyznę, to tylko nasze polskie rodziny są na przetrwanie. I to widać, że jakoś przetrwają te rodziny z tą dwójką dzieci. Kobieta się męczy, pracuje, haruje w domu. Ale to jest tylko na przetrwanie. Dlatego, że dzisiaj mężczyzna pracuje daleko od domu, w Norwegii, w Szwecji, we Włoszech i dzieci nie widzą swojego ojca. I taka rodzina jest tylko na przetrwanie. I musimy dzisiaj Boga błagać, żeby na nowo Bóg wskrzesił firmy rodzinne, abyśmy mimo, że będzie trudno, wrócili znowu do koncepcji prawdziwej rodziny, gdzie dzieci widzą swojego ojca przy pracy, nabierają więc chęci do pracy, bo widzą swojego ojca, że on naprawdę coś przetwarza, mimo że jest bardzo ciężko.
Chodźmy teraz do Ameryki jeszcze. Jest teraz w klasie, jesteśmy w Ameryce. Pani kazała przyprowadzić dzieciom do szkoły ojców w mundurach, w jakich oni pracują. No i pewien chłopak, John taki, przyprowadził ojca Toma i o nim opowiada pół godziny, że ten mój ojciec jest strażakiem. I opowiada, opowiada bez przerwy. A potem przychodzi drugie dziecko i mówi, no mój ojciec gdzieś tam pracuje, ale nie wiem, co robi w Norwegii. Nie może nic o ojcu powiedzieć, bo go nie widzi, widzisz, w jego akcji, w jego szamotaniu, w jego walce. I dlatego my musimy, mężczyźni, na nowo wziąć odpowiedzialność za nasze rodziny, a nie uciekać od odbudowania naszej rodziny. I w tym nam ma pomóc święty Józef, że to się da zrobić, tylko trzeba właśnie pomocy boskiej. Amen. Mocne amen powiedzcie.